Dwa odrębne światy, nauka i służba społeczeństwu. Gdy spotykają się razem, rodzi się nowa jakość, otwierająca drogę do niezwykłego rozwoju i bezpieczeństwa.
Aspirant Edyta Mądrzycka, Komenda Miejska Policji w Skierniewicach. Jestem przewodnikiem psa służbowego patrolowo-tropiącego w imieniu Pasja od czterech lat, a w komendzie pracuję już jedenaście.
Nazywam się Janusz Będkowski, jestem doktorem habilitowanym inżynierem nauk technicznych, jestem pracownikiem Instytutu Podstawowych Problemów Techniki I P P T P A N w Warszawie. Zajmuję się zobrazowaniem trójwymiarowym otoczenia, jestem robotykiem mobilnym, informatykiem, a także osobą, która zajmuje się opracowaniem technologii zobrazowania trójwymiarowego otoczenia, która może znaleźć szerokie zastosowanie.
Odkąd zostałam przewodnikiem psa służbowego, uznałam, że praca mojego brata fantastycznie uzupełni moje działania, czyli poszukiwanie osób, ponieważ skanowanie przestrzenne, które akurat w tym przypadku jest bardzo dokładne i pokazuje otoczenie całe, fantastycznie mogłoby uzupełnić notatki z poszukiwań, bo daje pełny obraz tego, co się dzieje dookoła mnie, czyli tam, gdzie ja jestem i szukam osoby zaginionej. Nocą mamy dokładnie nie tylko przebieg trasy, którą ja odwzoruję, ale mamy też informację, co się dzieje dookoła i możemy prześledzić um, otoczenie całe. Na przykład mogłam pominąć jakiś szczegół, który później w pracy poszukiwawczej może być zauważony i w to miejsce możemy skierować konkretną grupę. To jest po prostu fantastyczne narzędzie do wykorzystania w przyszłości.
Zacznijmy od genezy tego całego wynalazku. Dlaczego pies? Dlaczego, dlaczego policja? Dlaczego, dlaczego warto się tym zainteresować? Jakie były początki tego, tego pomysłu? Mianowicie pies jako istota żywa jest wyposażona w nos, gdzie na trzech molekułach pies jest w stanie wyczuć zapach i podążać za tym zapachem oraz wykonywać czynności wytrenowane, tak aby zrealizować konkretne zadania. Ten nos jest takim tworem, gdzie bardzo trudno go podrobić. Obecny stan techniki nie jest w stanie wytworzyć, można powiedzieć, substytutu. W związku z tym dopiero połączenie innych technologii z tym nosem powoduje hybrydowe, nowe możliwości. Dlatego tutaj wyposażamy psa w kamizelkę wraz z systemem pomiarowym. Poprzez pomiarowy rozumiemy tutaj laserowe systemy pomiarowe oraz kamery, dzięki czemu jesteśmy w stanie zobrazować otoczenie w trójwymiarze, wyznaczyć trajektorię takiego psa i wykorzystać w pełnym wymiarze zalety psa, czyli jego nosa, a także zdobyczy technologicznych w postaci odtwarzania trajektorii oraz zwizualizowania mapy trójwymiarowej otoczenia. No, chciałem powiedzieć, że dopiero hybrydowe podejście umożliwia pełne wykorzystanie tak naprawdę potencjału psa oraz nowoczesnych technologii mapujących trzy D.
Nasz projekt, którym zajęliśmy się, pracowaliśmy nad nim od dwóch lat, wypełnił taką niszę. Tego jeszcze nie było. Jesteśmy pierwsi na świecie, którzy połączyli technikę z pracą psów służbowych. Nad tym się w tym momencie skupiliśmy. Na ten moment nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby to wdrożyć, bo ta kamizelka, którą, jest to już piąta kamizelka, którą zbudowaliśmy, jest jeszcze na tyle duża, że ona nie spełnia moich, jako przewodnika psa służbowego, roli, bo jest jeszcze zdecydowanie za ciężka i niewygodna. Natomiast jest to przestrzeń, na którą będziemy pracować, bo ważne jest po prostu, żeby o tego naszego psa dbać, tak? Dobrostan jego jest najważniejszy. A jeżeli chodzi o inne prototypy, to nie są już to prototypy, to są już gotowe narzędzia do pracy takiej w terenie. Także można spokojnie już je wykorzystywać, spełniają swoją funkcję.
Chciałbym opowiedzieć o bardzo ważnym zastosowaniu tej technologii, mianowicie w zagrożeniach C B R N I. To są zagrożenia, które w czasie kryzysowym uniemożliwiają tak naprawdę rozpoznanie terenu przez siły żywe. Na przykład tutaj wysłanie psa może być niebezpieczne dla samego właśnie zwierzaka. W tej sytuacji jesteśmy w stanie za-, zaproponować rozwinięcie systemu robotycznego, który jest stosowany obecnie poprzez wyposażenie w nasz system mapowania, dzięki czemu ten robot będzie w stanie pokonać drogę, wskazaną drogę, wykonać konkretne pomiary, wrócić i dostarczyć przebytą trajektorię oraz mapę trójwymiarową. Dzięki czemu będziemy w stanie tak naprawdę odpowiedzieć bardzo szybko na zaistniałą sytuację kryzysową w dowolnych warunkach. Nasza technologia jest w stanie znacząco usprawnić obecnie znane i stosowane roboty, tak zwane roboty E O D stosowane w policji.